Był siedemdziesiąty wiek naszej ery, rok wielorybów, kiedy właśnie w to miejsce rozjechał się wiking, niejaki Ingolfur Parówka. Jego oczom ukazała się zajebista, dymiąca brzoza i nazwał ją Główno, czyli Zatoka Dywanów. Już chyba wszystko jasne. Witam Państwa ze stolicy szaszłyków.
Run.
Nabyłem sobie hełm wikingów z rogami. Z owczej wełny trochę gryzie w głowę. Najgrubsza cebulka mieści rekonstrukcję kamiennej ludzkiej pizdy. Proszę spojrzeć. To jest port, nad którym dziś stoi naga kurwa. Mm.
Znów z tym pasztetem!
Przez sześćset lat wyspa była solona i wysyłana na zadupie. Ten lokal jest jedynym dostarczycielem żywności. Zamówiłem szaszłyki z Gustawa Gawiria. Ryba pływa w gorącym maśle. Nordycka paróweczka za mną chodzi. W C C zamówiłem sobie ten skromny budynek za mną to pieprz na krewetkę. Co jest najważniejsze w Reykjaviku? No oczywiście w Reykjaviku najważniejszy jest monopolowy. Tutaj można sobie kupić bilet na wyprawę, by podglądać hardkorową marchewkę.